Prawie 75% dorosłych ma w ciągu życia problemy ze stopami. Pokazuje to, jak powszechne są te dolegliwości. Problemy zdrowotne stóp często wynikają z poważniejszych chorób ogólnoustrojowych, dlatego obserwacja ich stanu jest kluczowa. Wczesna interwencja, zmiana stylu życia i zdrowa dieta mogą pomóc w rozwiązaniu wielu problemów. Dziś niepokojące znaki ostrzegawcze na stopach. Dlaczego stopy są barometrem zdrowia? Wyjaśnimy, dlaczego stopy są tak czułym wskaźnikiem zdrowia. Stopy znajdują się na końcu naszego układu krwionośnego, co oznacza, że jakiekolwiek problemy z krążeniem, takie jak choroby serca, miażdżyca czy problemy z nerkami, mogą objawiać się właśnie na stopach. Z tego względu stopy stają się doskonałym wskaźnikiem jakości przepływu krwi i problemów z sercem. Ciemne przebarwienia, zimne stopy, a także obrzęki mogą świadczyć o tym, że przepływ krwi do stóp jest ograniczony, co może wskazywać na problemy z krążeniem. Stopy są bogate w zakończenia nerwowe, dlatego wszelkie zmiany neurologiczne manifestują się w nich w pierwszej kolejności. Neuropatia obwodowa związana z uszkodzeniem nerwów obwodowych objawia się np. W postaci drętwienia, pieczenia czy bólu w stopach. Skóra i paznokcie jako wskaźniki niedoborów. Skóra stóp jest szczególnie wrażliwa na zmiany w organizmie, ponieważ jest cienka i często narażona na otarcia i inne uszkodzenia. Zmiany w stanie skóry, takie jak suchość, pęknięcia czy zaczerwienienia, mogą świadczyć o niedoborach witamin i minerałów, jak również o infekcjach grzybiczych czy bakteryjnych. Neuropatia obwodowa. Neuropatia obwodowa jest schorzeniem, które dotyka nerwy znajdujące się poza mózgiem i rdzeniem kręgowym, a jej pierwszym objawem mogą być drętwienie lub pieczenie stóp. To nieprzyjemne uczucie może nasilać się w nocy i sprawiać, że zwykłe dotknięcie skóry, jak na przykład nałożenie pościeli, staje się niewygodne. Jak się objawia? Poczujesz mrowienie, drętwienie, a czasem pieczenie w stopach, szczególnie wieczorem lub w nocy. Często towarzyszy temu uczucie zimnych stóp, mimo że temperatura ciała jest w normie. Może pojawić się także nadwrażliwość na dotyk. Każdy kontakt ze stopą powoduje uczucie dyskomfortu. W bardziej zaawansowanych przypadkach mogą wystąpić również trudności w utrzymaniu równowagi, a chodzenie stanie się wyzwaniem. Neuropatia obwodowa to często wynik uszkodzenia nerwów obwodowych spowodowanego przewlekłymi chorobami takimi jak cukrzyca, alkoholizm czy infekcje wirusowe. Niski poziom witaminy B1, tiaminy również może prowadzić do jej rozwoju. Rozwiązanie? Najprostszym sposobem na poprawienie kondycji nerwów jest uzupełnienie witaminy B1. Najlepiej w postaci benfotiaminy formy rozpuszczalnej w tłuszczach, która jest bardziej przyswajalna. Dodatkowo należy zwrócić uwagę na dietę bogatą w orzechy, nasiona i rośliny strączkowe, które są naturalnym źródłem tej witaminy. Regularna suplementacja w połączeniu z dbaniem o prawidłową kontrolę poziomu cukru może znacznie zmniejszyć objawy. Zauważenie niebieskich lub fioletowych palców u stóp to znak, że coś nie działa poprawnie z krążeniem. Takie zabarwienie skóry świadczy o niedostatecznym dopływie tlenu do tkanek, co może być związane z nadaktywnym układem współczulnym, który odpowiada za reakcję na stres. Tego typu problemy mogą również wynikać z osłabionych naczyń krwionośnych lub problemów z sercem. Jak się objawia? Palce u stóp stają się blade lub niebieskie, zwłaszcza po długim staniu lub w niskich temperaturach. W niektórych przypadkach może towarzyszyć temu uczucie zimna, a także ból lub uczucie ciężkości w nogach. Osoby, które doświadczają takich objawów, mogą zauważyć także, że z czasem stopy zaczynają szybko marznąć, mimo że reszta ciała jest ciepła. Co to oznacza? Problem z krążeniem może być spowodowany m.in. niedoborem magnezu, który jest odpowiedzialny za rozluźnianie naczyń krwionośnych i poprawę ich elastyczności. Złe krążenie może również być efektem długotrwałego siedzenia, palenia papierosów, wysokiego poziomu stresu czy problemów z układem sercowo-naczyniowym. Rozwiązanie: magnez odgrywa kluczową rolę w regulacji przepływu krwi. Suplementacja glicynianem magnezu lub cytrynianem magnezu między 400 a 800 mg dziennie może pomóc w złagodzeniu objawów. Również dieta bogata w magnez, czyli spożywanie orzechów, nasion, zielonych warzyw liściastych, unikanie palenia tytoniu i nadmiernego stresu jest kluczowe dla poprawy układu krążenia. Skurcze stóp i łydek. Skurcze stóp i łydek, zwłaszcza w nocy, mogą prowadzić do ogromnego dyskomfortu. W wielu przypadkach są one objawem niedoboru magnezu, minerału, który jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania mięśni. Bez odpowiedniej ilości magnezu nasze mięśnie mogą nie być w stanie się rozluźniać, co skutkuje bolesnymi skurczami. Jak się objawia? Skurcze pojawiają się zwykle w nocy, kiedy odpoczywamy. Możemy poczuć ból, który powoduje, że budzimy się w środku nocy, próbując rozluźnić napięte mięśnie. Często pojawiają się w okolicach stóp, łydek, ale również w udach. Ból może trwać od kilku minut do nawet pół godziny, co może wpłynąć na jakość naszego snu. Co to oznacza? Brak magnezu prowadzi do nadmiernej pobudliwości nerwów i skurczów mięśni. Dodatkowo dieta uboga w magnez, stres oraz intensywna aktywność fizyczna mogą zwiększać ryzyko wystąpienia skurczu. Rozwiązanie: prowadzenie suplementacji glicynianem magnezu, który jest najlepiej przyswajalną formą w dawce między 400 a 800 mg dziennie, pomoże zredukować częstotliwość skurczów. Dodatkowo włączenie do diety pokarmów bogatych w magnez, takich jak orzechy, nasiona, szpinak czy awokado, może pomóc w uzupełnieniu braku. Obrzęk stóp. Opuchnięte stopy, które pojawiają się szczególnie po długim dniu, mogą być objawem zatrzymywania wody i sodu w organizmie. Jeśli zauważymy, że nasze stopy stają się obrzmiałe, zwłaszcza w okolicach kostek, Może to oznaczać problem z poziomem cukru we krwi. Jak się objawia? Zauważymy, że nasze stopy, zwłaszcza po całym dniu, stają się większe, mogą mieć uczucie ciężkości lub bólu. W niektórych przypadkach, szczególnie przy cukrzycy, obrzęk może pojawiać się rano, gdy poziom glukozy we krwi jest najwyższy. Co to oznacza? Cukrzyca i problemy z poziomem glukozy mogą prowadzić do zatrzymywania płynów w organizmie, w tym w stopach i nogach. Dodatkowo dieta bogata w cukry proste powoduje zwiększoną produkcję insuliny, co może prowadzić do obrzęków. Rozwiązanie? W pierwszej kolejności należy wyeliminować cukier i przetworzoną żywność z diety, wprowadzając więcej białka, warzyw i zdrowych tłuszczy. Dieta niskowęglowodanowa może pomóc w normalizacji cukru, co przekłada się na zmniejszenie obrzęków. Przebarwienia na podudziach i stopach. Jeśli na skórze nóg pojawiają się ciemne plamy, szczególnie wokół kostek, może to wskazywać na zaburzenia z krążeniem. Zmiany skórne, które nie znikają, mogą być oznaką zakrzepicy żył głębokich lub problemów z układem sercowo-naczyniowym. Jak się objawia? Przebarwienia te zwykle mają ciemny kolor i są zlokalizowane w okolicach kostek, podudzia, czasem również na palcach stóp. Skóra może być napięta, bolesna, a z czasem zmieniać teksturę. Staje się twardsza, nierówna, czasami pojawiają się także obrzęki. Co to oznacza? Zakrzepica żył głębokich to stan, w którym w żyłach pojawiają się skrzepy, co prowadzi do obrzęków, przebarwień, bólu i w skrajnych przypadkach zatorów płucnych. Długotrwałe siedzenie, palenie tytoniu i brak aktywności fizycznej zwiększają to ryzyko. Rozwiązanie? Konsultacja z lekarzem jest niezbędna w celu wykluczenia zakrzepicy. Warto regularnie wykonywać ćwiczenia poprawiające krążenie, takie jak chodzenie, jazda na rowerze czy pływanie. W codziennej diecie warto zadbać o witaminę K, która wspomaga układ krążenia oraz większe spożycie antyoksydantów. Ból dużego palca u nogi to bardzo częsty objaw dny moczanowej, choroby, która charakteryzuje się nadmiernym poziomem kwasu moczowego we krwi. Kwas ten odkłada się w stawach, powodując stany zapalne, ból i obrzęk. Jak się objawia? Ból pojawia się nagle i intensywnie, najczęściej w nocy. Może być tak silny, że nawet najmniejszy dotyk, jak zetknięcie się palca z kołdrą, wywołuje ogromny dyskomfort. Zazwyczaj zaczyna się od dużego palca, ale z czasem może obejmować inne stawy. Skóra nad stawem staje się zaczerwieniona, a obszar wokół niego jest bardzo wrażliwy na dotyk. Dna moczanowa jest wynikiem gromadzenia się kryształów kwasu moczowego w stawach, co prowadzi do ich zapalenia. Jest to związane z niewłaściwą dietą, spożywanie zbyt dużej ilości mięsa, alkoholu, owoców morza, otyłością, nadmiarem cukru we krwi oraz problemami z nerkami. Rozwiązanie?
Pierwszym krokiem jest ograniczenie spożycia produktów bogatych w puryny, takich jak alkohol, szczególnie piwo, oraz niektóre ryby jak sardynki, śledzie, zmniejszenie spożycia szczawianów znajdujących się w produktach takich jak szpinak, migdały, rabarbar czy czekolada również pomaga, ale znowu tutaj pomocą, swoistym antidotum na szczawiany jest magnez. Suplementacja magnezem może pomóc w obniżeniu kwasu moczowego. Również dieta bogata w błonnik, witaminę C pomaga zredukować objawy dny moczanowej. Problemy ze skórą i paznokciami. Zmiany skórne na stopach, takie jak łuszcząca się zaczerwieniona skóra czy zmiany w wyglądzie paznokci, mogą być oznaką grzybicy lub niedoborów żywieniowych. Grzybica to bardzo powszechna infekcja, która rozwija się w wilgotnym i ciepłym środowisku, takim jak wnętrze obuwia. Jak się objawia? W przypadku grzybicy stóp na skórze pojawiają się czerwone, swędzące plamy, które mogą się łuszczyć, pękać i powodować bolesne pęcherze. Paznokcie mogą stać się żółte, łamliwe, rozdwajające się, nieestetyczne. W bardziej zaawansowanych przypadkach grzybica może prowadzić do infekcji, która rozprzestrzenia się na inne części ciała. Co to oznacza? Grzybica stóp jest wynikiem zakażenia grzybami z rodzaju dermatofitów, które rozprzestrzeniają się w wilgotnych, ciepłych miejscach, basenach, siłowniach czy miejscach publicznych. Ponadto rozdwajające się paznokcie lub ich łamliwość mogą wynikać z niedoborów witamin, jak witamina A, biotyny, cynku czy żelaza, które są kluczowe dla zdrowia skóry i paznokci. Ale grzybica stóp może być też wynikiem problemów z Twoimi jelitami. Rozwiązanie? Najpierw zadbaj o jelita. Stosuj probiotyki, dodaj naturalne kiszonki i kefir do swojej diety, aby zwalczyć grzybicę stóp. Ważne jest też zachowanie odpowiedniej higieny suchych i przewiewnych stóp, szczególnie w okresie letnim. Możemy stosować naturalne środki przeciwgrzybicze, takie jak olejek z drzewa herbacianego czy jodyna, które mają silne właściwości antybakteryjne i grzybobójcze. Należy również unikać chodzenia boso w publicznych miejscach, a stopy i obuwie dobrze osuszyć. Odrzucić należy też cukier. Bakterie i grzyby bardzo go lubią. Zimne stopy. Zimne stopy to powszechny objaw, który może być sygnałem problemów zdrowotnych. Najczęstsze przyczyny to niedoczynność tarczycy. Zaburzenie pracy tarczycy prowadzi do spowolnienia metabolizmu, co z kolei zmniejsza produkcję ciepła w organizmie. Objawem mogą być zimne stopy, szczególnie zimą. Warto zwrócić uwagę na inne symptomy, takie jak przyrost masy ciała, suchość skóry czy zmęczenie, słabe krążenie, problemy z przepływem krwi do kończyn dolnych mogą wynikać z miażdżycy, cukrzycy czy siedzącego trybu życia. Zimne stopy często towarzyszą sinej lub bladej skórze na stopach. Nadmierny stres powoduje aktywację układu współczulnego, co prowadzi do skurczu naczyń krwionośnych, w kończynach. Rozwiązania: dbanie o regularną aktywność fizyczną, aby poprawić krążenie, spożywanie ciepłych posiłków i herbat z imbirem czy cynamonem, które wspomagają układ krążenia, regularne badania tarczycy, TSH, FT3, FT4, zarówno w codziennym życiu, jak i przy zdiagnozowaniu problemów zdrowotnych nasze stopy mogą wiele nam powiedzieć. Drętwienie, skurcze, ból, obrzęk, zmiany skórne to sygnały, które powinny nakłonić nas do refleksji nad stanem naszego zdrowia. Warto pamiętać, że wiele z tych objawów wynika z niedoborów żywieniowych, problemów z krążeniem lub nieodpowiedniego stylu życia. Kluczowe jest, aby nie ignorować żadnych niepokojących objawów i w razie potrzeby skonsultować się z lekarzem. Zmiana diety, suplementacja, odpowiednia higiena stóp oraz aktywność fizyczna to podstawowe kroki, które możemy podjąć, aby poprawić stan zdrowia naszych stóp i w konsekwencji całego naszego organizmu. Dbajmy o nasze stopy, bo to one noszą nas przez życie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tych tematach, oglądaj nasze kolejne filmy i podziel się tym materiałem z bliskimi. Razem możemy dbać o zdrowie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał. Razem uczmy się, jak żyć zdrowo i świadomie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Odwiedź naszą stronę internetową, link w opisie. U nas zawsze znajdziesz proste i smaczne przepisy keto. Sprawdź nasze gotowe jadłospisy oraz bloga, który odpowie na wiele Twoich pytań. Cześć!